Witam Cię serdecznie na kanale Psychologika Wrażliwa w moim psychologicznym podcaście. Ja nazywam się Julita Tratnerska-Elbishbishi, jestem psychologiem, psychoterapeutką, zajmuję się także poradnictwem dietetycznym. Ten odcinek będzie o tym, jak radzić sobie z nasiloną samokrytyką, gdy na każdym kroku pojawiają się u Ciebie krytyczne myśli na swój temat, które w psychoterapii nazywamy wewnętrznym krytykiem. Powiem o tym, skąd bierze się w naszej głowie tyle krytycznych myśli i jak przestać za wszystko się krytykować, czyli jak sobie radzić z tym bardzo silnym i bardzo aktywnym wewnętrznym krytykiem, który, jak się zaraz okaże, bardzo często po prostu nie ma racji. Jeśli czujesz, że ten temat może być pomocny dla Ciebie czy innej bliskiej Ci osoby, serdecznie zapraszam do słuchania i dzielenia się tym materiałem z innymi. Na początku powiedzmy sobie króciutko, jak w ogóle rozpoznać, że Twój wewnętrzny krytyk jest bardzo aktywny. Można to poznać po tym, że cokolwiek byś nie zrobił, nie zrobiła, to usłyszysz w swojej głowie jakąś krytykę. I co ciekawe, gdy wewnętrzny krytyk jest bardzo aktywny, to będziesz miał krytyczne myśli na swój temat praktycznie zawsze, gdy coś zrobisz, nawet jeśli w innej sytuacji uznałbyś to za coś dobrego, pożądanego. Podam tutaj przykład. Jesteś na jakimś spotkaniu towarzyskim i mało się odzywasz. Wracasz do domu i myślisz sobie, ale beznadziejnie wypadłem. Dlaczego nie włączałem się do rozmowy? Co oni sobie o mnie pomyślą? Pomyślą pewnie, że jestem zupełnie nietowarzyski, że jestem jakimś kompletnym mrukiem, że nie mam nic ciekawego do powiedzenia. Za jakiś czas uczestniczysz w kolejnym spotkaniu towarzyskim i tym razem postanawiasz zachować się w twoim odczuciu lepiej. Zabierasz głos, uczestniczysz w rozmowie, ale gdy spotkanie się kończy, zamiast być z siebie zadowolonym, ty znowu się krytykujesz, tym razem za to, że się odezwałeś. No bo takie bzdury gadałeś, co oni sobie o tobie pomyślą? Nie powiedziałeś nic ciekawego, głupio żartowałeś, zupełnie się ośmieszyłeś. Czyli jeśli twój wewnętrzny krytyk jest bardzo aktywny, to niezależnie co zrobisz, czy postąpisz tak, czy zupełnie przeciwnie, to będziesz się za to krytykował i nigdy nie będzie dobrze, albo nigdy nie będzie wystarczająco dobrze. Kolejny bardzo ważny sygnał, że twój wewnętrzny krytyk jest bardzo silny, to zupełnie inna karta praw dla ciebie i inna karta praw dla reszty świata. Chodzi tu o to, że twój wewnętrzny krytyk nie daje ci takich samych praw jak innym osobom.
Dla Twojego wewnętrznego krytyka nie jest absolutnie problemem, że ktoś inny się pomylił, że ktoś inny się spóźnił, że ktoś inny nie wygląda idealnie. Ale Ty absolutnie nie masz prawa się pomylić czy popełnić jakiegoś błędu. Ty nie masz prawa się spóźnić, wręcz przeciwnie, zawsze powinieneś być przed czasem. I Ty oczywiście nie masz prawa wyglądać nieidealnie. Inni mogą sobie od czasu do czasu pozwolić na coś niezdrowego do jedzenia, no bo to przecież takie normalne, prawda? Trzeba czasami dać sobie troszeczkę przyjemności w życiu. Ale nie ty. Ty nie masz do tego prawa. Jeśli tak jest u ciebie, to ten odcinek jest właśnie o tym, jak sobie radzić z tak bezlitosnymi wymaganiami wobec samego siebie, jak sobie radzić z tak nasiloną, bezustanną samokrytyką, która nie motywuje cię do zmiany, do rozwoju, ale sprawia, że czujesz się beznadziejnie, że czujesz, że nie masz już siły, że jesteś kompletnym nieudacznikiem, który do niczego się nie nadaje. Jeśli zdarza ci się często tak właśnie czuć, to bardzo Ci zachęcam do pozostania ze mną do końca tego odcinka, bo być może to, o czym tutaj usłyszysz, okaże się dla Ciebie pomocne. Zanim jednak przejdziemy do tego, jak radzić sobie z wewnętrznym krytykiem, powiedzmy sobie, kim właściwie jest ten wewnętrzny krytyk. Skąd wzięły się w Twojej głowie te krytyczne myśli na Twój temat? Być może część z Was spotkała się już z tym pojęciem wewnętrznego krytyka, ale może część z Was nie miała jeszcze okazji z nim się zetknąć. Więc wyjaśnię, że wewnętrzny krytyk to wcale nie są Twoje własne krytyczne myśli o Tobie, chociaż tak mogłoby się nam właśnie wydawać. A przecież nikt z nas nie rodzi się z krytycznymi myślami o sobie. Te krytyczne myśli musiały zostać nam w jakiś sposób przekazane, zasiane w naszym umyśle i tak mocno się zakorzeniły, że traktujemy je jako nasze własne myśli. A w jaki sposób i przez kogo zostały tam zasiane? O tym wspominałam już w kilku poprzednich odcinkach tego podcastu, bo jest to temat, który łączy się z wieloma poruszanymi przeze mnie zagadnieniami, ale tutaj chciałam jeszcze raz bardzo dokładnie to omówić. Otóż te myśli to nic innego jak słowa powtarzane nam przez lata, przez osoby, które były ważną częścią naszej przeszłości, a być może nadal jeszcze są ważną częścią naszego życia. Najczęściej są to rodzice lub inne osoby z rodziny, z którymi dużo przebywaliśmy. Mogą to być też nauczyciele, wychowawcy, a także rówieśnicy, których słowa czy nawet czyny względem nas mogły być także bardzo okrutne. Gdy te krytyczne słowa na nasz temat słyszymy wielokrotnie, to w końcu zaczynamy je traktować jako prawdę o sobie i sami zaczynamy właśnie tak o sobie myśleć. I to jest właśnie ten nasz wewnętrzny krytyk.
Ten krytyczny głos, który ciągle odzywa się w Twojej głowie, cokolwiek byś nie zrobił, który zawsze wynajdzie, co jest źle i co mogłoby być zrobione lepiej, który nigdy nie widzi żadnych Twoich zalet i niczego, co robisz dobrze. To nie Ty tak to widzisz, to Twój wewnętrzny krytyk, który kiedyś był zewnętrznym krytykiem. To on w ten sposób to komentuje. To, że te krytyczne myśli na swój temat nie pochodzą od Ciebie, można bardzo łatwo sprawdzić. Można zastanowić się, czy czasami nie jest właśnie tak, że te wszystkie krytyczne myśli na swój temat nie są bardzo podobne albo wręcz takie same, jak słowa ważnych dla Ciebie osób, które kiedyś Cię krytykowały lub nawet nadal to robią. Nie chodzi mi absolutnie o to, żeby teraz szukać tutaj winnych, ale o to, żeby zobaczyć, że ten wewnętrzny krytyk przyszedł z zewnątrz i że być może to oznacza, że ty wcale taki nie jesteś, jak o sobie myślisz, bo tak myślał i mówił o tobie ktoś inny, kto nie musiał mieć racji, bo był tak samo człowiekiem jak my wszyscy, być może pogubionym, sfrustrowanym, z wieloma własnymi problemami, z bardzo zawężonym postrzeganiem rzeczywistości, z jakimiś własnymi kategoriami, co jest dobre, co jest złe, jak się powinno żyć. Być może z niskim poczuciem własnej wartości i krytykując ciebie, chciał się być może w ten sposób dowartościować. Tu chciałabym podać kilka najczęściej występujących przykładów, kiedy tak właśnie mogło być, że ktoś cię ciągle krytykował nie dlatego, że ty naprawdę taki jesteś, ale z powodu własnych deficytów czy trudności. Pierwszy przykład to przemęczona, przepracowana mama, która była w ciągłym napięciu, że jeszcze tyle jest do zrobienia. W dodatku w pracy ciągle czegoś od niej chcą. I na fali tego napięcia i przemęczenia mogła krytykować ciebie, że nic nie pomagasz, że do niczego się nie nadajesz, że nie może na ciebie liczyć, że nic nie potrafisz zrobić dobrze. A tak naprawdę po prostu sama nie miała już siły na własne obowiązki i potrzebowała albo drugiej dorosłej osoby do pomocy, albo umiejętności odpuszczania. A ponieważ tego nie było, to obrywało się tobie, a ty na tamten czas, na swój wiek robiłaś, robiłeś tyle, co do ciebie należało. I umiałeś tyle, ile się umie w tym wieku. Z tobą było wszystko jak najbardziej w porządku. I to ta dorosła, krytykująca cię osoba sobie z czymś nie radziła. I być może nie rozumiała też, że ty, będąc dzieckiem, nie musisz ani tego wiedzieć, ani tego umieć, bo na to przyjdzie jeszcze czas.
Drugi przykład to po prostu brak wiedzy u rodziców czy innych osób dorosłych, które były ważne w Twoim życiu. Ten brak wiedzy mógł na przykład powodować to, że Twoje naturalne cechy osobowości były krytykowane, więc zapisało się w Tobie, że jesteś jakiś taki, no nie taki jak trzeba. Tego doświadczają często osoby wysoko reaktywne, bardzo wrażliwe, które potrzebują trochę więcej czasu, aby się z czymś na przykład oswoić. Są nieśmiałe, empatyczne, mogą też pewne sytuacje bardziej przeżywać niż ich rówieśnicy. I często pacjenci posiadający takie właśnie cechy mówią mi, że słyszeli ciągle, że są dzikusami, że powinni więcej wychodzić do ludzi, że nie można wszystkiego tak przeżywać, że po prostu coś z nimi nie tak. Bywa też, że osoby cierpiące na depresję były krytykowane za lenistwo czy brak ambicji. Podobnie osoby z ADHD, które nigdy nie były zdiagnozowane, mogły z kolei ciągle słyszeć, że nie potrafią usiedzieć, że nie da się z nimi wytrzymać. A to wszystko nie dlatego, że coś z tobą nie tak, tylko z powodu braku wiedzy u osoby dorosłej, że my się różnimy, że są osoby wysoko reaktywne, reagujące na wszystko bardziej emocjonalnie. Jest to zupełnie normalne, że są osoby z ADHD, że są osoby, które po prostu nie mają zdolności matematycznych czy językowych i że jeśli ktoś nie jest w tym kierunku uzdolniony, to chociażby 1000 razy nazwać go leniem czy nieukiem, to nie pomoże mu tych zdolności nabyć. Za to skutecznie odbierze mu wiarę w siebie i chęć do rozwijania innych swoich talentów, które warto by było zauważyć, docenić i oczywiście wspierać. Ostatni już także często bardzo spotykany przykład to rodzic lub inna osoba bliska uzależniona, np. od alkoholu. Osoby te szczególnie w momencie głodu alkoholowego doznają bardzo silnego napięcia nerwowego z powodu braku substancji, od której są uzależnieni. I w tym trudnym dla nich stanie emocjonalnym często mówią naprawdę okropne rzeczy swoim bliskim, tylko po to, aby jakoś sobie z tym napięciem radzić. Co więcej, mechanizm uzależnienia działa tak, że te osoby będą robić wszystko, aby znaleźć winnego swojego picia. Więc żeby wreszcie móc się napić, tak przeinaczą fakty, żeby wyszło na to, że napili się przez kogoś innego. Na przykład przez to, że mają taką niewdzięczną córkę czy syna. Nic się nie uczy, nic nie pomaga, leń, nieudacznik i tak dalej. Tylko że dziecko nie rozumie tych mechanizmów. Nie rozumie tego, że osoba uzależniona za wszelką cenę szuka winnego swojego picia. Dziecko nie rozumie tego, że mama być może nie radzi sobie z nadmiarem obowiązków i krytykuje swoje dziecko za to, że nie chce części tych obowiązków od niej przejąć, choć w żadnej mierze nie są to obowiązki dziecka.
Dziecko nie rozumie też tego, że rówieśnicy potrafią być naprawdę okrutni i mówić bardzo przykre rzeczy, bo zazdroszczą lepszych ocen lub lepszej sytuacji materialnej, więc muszą coś skrytykować, żeby poczuć się lepiej. Dziecko po prostu to, co słyszy, traktuje jako prawdę o sobie, więc zaczyna w ten właśnie sposób o sobie myśleć i sam zaczyna się w ten sposób krytykować. I to nie znika, ale idzie z nami w nasze dorosłe życie i sprawia, że nigdy nie jesteś z siebie zadowolony, że zawsze jesteś sobą rozczarowany, że nigdy nie jest wystarczająco dobrze. Jeśli to przekonanie o byciu niewystarczająco dobrym stale Ci towarzyszy, to chciałam Ci polecić pierwszy odcinek tego podcastu, od którego wszystko się zaczęło. Jest to odcinek w całości poświęcony temu krzywdzącemu przekonaniu, które może wpływać na kształt naszego życia. Tytuł tego odcinka to Szczęście utracone, czyli o poczuciu bycia niewystarczająco dobrym i porównaniu się do innych. Jeśli chciałbyś o tym posłuchać, to link do tego materiału wkleję w opisie do tego odcinka. Wracając do naszego wewnętrznego krytyka, to być może ktoś z Was po wysłuchaniu tych przykładów zastanawia się, jak to możliwe, że jego wewnętrzny krytyk jest tak silny, ciągle aktywny, a on sam nigdy nie doświadczał takiej nasilonej krytyki z zewnątrz. No więc wewnętrzny krytyk powstaje nie tylko z krytyki, której sami doświadczaliśmy przez bardzo długi czas, ale także z obserwowania przez lata, jak ktoś ciągle krytykował siebie za wszystko. Na przykład, gdy jedno z rodziców ciągle było niezadowolone z siebie, mama, która ciągle nie była zadowolona z tego, jak wygląda, z tego, ile waży, rodzice, którzy ciągle mówili o tym, czego nie mają, a rzadko o tym, co mają. Bliska ci osoba, która ciągle porównywała się z innymi i oczywiście zawsze na swoją niekorzyść. Zobacz, tato ma fajnie, a ja? O, ci to mają życie, a my? I tak dalej. Czyli takie obserwowanie, jak ktoś, kto dla ciebie był ważny, a ciągle widział w sobie tylko to, co niedoskonałe, to, z czym się nie wyrobił, to, ile ma jeszcze do zrobienia i to, czego nie osiągnął, a powinien osiągnąć, to sprawia, że ty także zaczynasz patrzeć na siebie samego w ten sposób i tak siebie traktować. Jak więc poradzić sobie z tym wewnętrznym krytykiem? Pierwszy krok to zauważenie go, dostrzeżenie, że znowu do ciebie przemawia i co bardzo ważne, oddzielenie go od siebie, czyli potraktowanie go nie jako swoich własnych myśli, ale właśnie jako głos w twojej głowie, który pochodzi z zewnątrz. Bo tak jak sobie już powiedzieliśmy, nikt z nas nie rodzi się z krytycznymi myślami o samym sobie.
Aby było Ci łatwiej oddzielić wewnętrznego krytyka od swoich własnych myśli, spróbuj przekształcić jego słowa tak, jakby to ktoś mówił do Ciebie, a nie tak, jakbyś to Ty mówił o sobie. Czyli jeśli pojawią się w Twojej głowie myśli jestem beznadziejna, nic mi nie wychodzi, usłysz to, jakby to mówił ktoś z zewnątrz. Jesteś beznadziejna, nic ci nie wychodzi. Wtedy będzie łatwiej doświadczyć tego i pamiętać o tym, że to wcale nie są Twoje myśli o sobie, ale jest to krytyka, którą kiedyś słyszałeś z zewnątrz, więc nie musi być prawdą, bo ktoś, kto ci to mówił, był takim samym człowiekiem jak ty czy ja. Człowiekiem, który może się mylić, który ma własne deficyty i trudności, który mówi czasem rzeczy, których wcale nie chciałby powiedzieć, ale powiedział, ponieważ kierowały nim emocje lub nie posiadał wiedzy, która pomogłaby mu lepiej rozeznać się w tej sytuacji. Tak więc pierwszym ważnym krokiem jest to, abyś spróbował usłyszeć swojego wewnętrznego krytyka nie jak własne myśli o sobie samym, ale jako głos z zewnątrz, który się do ciebie zwraca. Kolejny krok to wejście z nim w dialog, w dialog, który ochroni cię przed tą niezasłużoną krytyką. I tutaj potrzebna jest nam nasza wyobraźnia. Wyobraź sobie, że jest w tobie wciąż to wrażliwe, podatne na zranienie dziecko. Spróbuj naprawdę je zobaczyć. Ono tam naprawdę jest, bo gdyby go nie było, to ta krytyka tak bardzo by nie bolała. I wyobraź sobie, że ty, jako już dorosły człowiek, przychodzisz do tego dziecka, którym kiedyś byłeś i które ciągle w tobie jest, i chcesz się przed tym wewnętrznym krytykiem obronić. I aby móc to zrobić najlepiej, jak to tylko możliwe, wystarczy, jeśli zapytasz to dziecko w sobie, czego byś teraz ode mnie potrzebował, potrzebowała. Powiedz mi, czego najbardziej potrzebujesz. I wtedy usłyszysz odpowiedź. To dziecko, które ciągle w tobie jest, które ciągle od wielu lat cierpi z powodu tej bezustannej krytyki, powie tobie, czego potrzebuje. I wtedy spróbuj mu to dać. Może na przykład powiedzieć ci, żebyś powiedział temu wewnętrznemu krytykowi stop, żebyś powiedział mu, żeby dał wreszcie spokój, że potrzebuje usłyszeć od ciebie, że ty w niego wierzysz, że da radę, że już kilka razy była podobna sytuacja i dałeś radę. Być może twoje wewnętrzne dziecko poprosi ciebie, abyś powiedział temu wewnętrznemu krytykowi, że nie da się wszystkiego robić świetnie i że nie ma osoby, która wszystko potrafi i że błędy popełnia każdy i najważniejsze jest, aby się czegoś z nich nauczyć i że słuchanie tej ciągłej krytyki nie tylko nie pomaga, ale odbiera całą energię i motywację, żeby dalej próbować. Być może twoje wewnętrzne, zranione dziecko powie ci, że potrzebuje od ciebie wsparcia, żebyś poszukał dla niego pomocy, bo chce nauczyć się lepiej sobie z czymś radzić, zamiast ciągle słuchać tej nic nie wnoszącej krytyki.
A może usłyszysz, że to dziecko w tobie potrzebuje usłyszeć od ciebie dorosłego, że to, co czuje, co przeżywa, jest normalne, że to normalne, że się boi, bo dużo osób w takiej sytuacji odczuwa lęk, ale to nie znaczy, że sobie nie da rady, że to normalne, że ma inne zdanie, że ma prawo mieć inne zdanie, że ma prawo żyć po swojemu, że to nie ich sprawa, że to ty jesteś najważniejszy, najważniejsza. Więc jeśli ty, jako dorosły człowiek, uznasz, że to, o co prosi cię twoje wewnętrzne dziecko, jest dla niego dobre, to zrób to dla niego, zrób to dla samego siebie. I od tej pory, za każdym razem, gdy tylko znowu usłyszysz tego wewnętrznego krytyka i znowu poczujesz w sobie to wrażliwe, bezbronne dziecko, które nie wie, jak sobie z tym krytykiem radzić, to nie zostawiaj go z nim sam na sam. Przyjdź mu z pomocą, zadaj mu to bardzo ważne pytanie: czego ode mnie potrzebujesz, jak mogę ci pomóc? I gwarantuję ci, że usłyszysz odpowiedź. Ja zadaję takie samo pytanie moim pacjentom i czasem pada taka pierwsza szybka odpowiedź: no nie wiem, naprawdę nie wiem. Ale po chwili zastanowienia zawsze pada konkretna i najlepsza odpowiedź. Potrzebowałabym usłyszeć takie słowa, potrzebowałbym zrobić taki krok. Potrzebowałbym, aby ktoś pomógł mi zobaczyć dobre strony tego, co się stało, lub potrzebowałabym usłyszeć: odpuść, to nie jest takie ważne. Za jakiś czas to w ogóle nie będzie miało znaczenia. Uwierz mi, że ty sam najlepiej wiesz, to dziecko w tobie najlepiej wie, czego by potrzebowało od ciebie dorosłego, żeby je obronić przed tą niezasłużoną krytyką wewnętrznego krytyka. Ja takie samo pytanie zadaję też samej sobie, mojemu wewnętrznemu dziecku, które też jest bardzo podatne na krytykę, na zranienie. I czasem odpowiedź jest bardzo prozaiczna. Na przykład: chcę, żebyś zrobiła dla mnie coś miłego. Chcę napić się kawy i poczytać jakąś dobrą książkę. Chcę odpocząć, bo miałam ciężki dzień. Dlatego bardzo, bardzo Cię zachęcam, aby gdy znów usłyszysz ten krytykujący Cię głos i poczujesz w sobie to zranione, przygniecione tą krytyką dziecko z dawnych lat, to zadaj mu to jedno pytanie. Czego byś ode mnie potrzebowała, Aniu, Kasiu, Marto? Czego byś ode mnie potrzebował, Piotrusiu, Pawełku, skarbie, słoneczko? A gdy usłyszysz odpowiedź, to zrób to dla tego dziecka w sobie, bo teraz ty jesteś jego dorosłym opiekunem, jego obrońcą, jego doradcą i najlepszym przyjacielem. Może teraz u kogoś z Was pojawiła się taka wątpliwość, jak ja mogę obronić moje wewnętrzne dziecko przed tym krytykiem, skoro ja temu krytykowi wierzę. Ja wierzę, że to, co on mówi, to prawda. Jeśli tak czujesz, że to, co mówi ci ten wewnętrzny krytyk, to prawda o tobie, to chciałabym ci pokazać na kilku przykładach, jak bardzo omylną istotą jest ten wewnętrzny krytyk, jak bardzo uproszczony schemat myślenia prezentuje.
Po pierwsze, twój wewnętrzny krytyk błędnie postrzega rzeczywistość i bardzo ją zniekształca. Najczęściej wszystko jest dla niego albo czarne, albo białe, czyli myśli i ocenia wszystko zero-jedynkowo. Na przykład jeśli nie zrobiłeś czegoś perfekcyjnie, to znaczy, że w ogóle się do tego nie nadajesz. I lepiej sobie to w ogóle odpuść. Czyli albo coś robisz perfekcyjnie, albo wcale. Nie widzi żadnych innych możliwości. Na przykład tego, że można coś zrobić nieperfekcyjnie, ale wystarczająco dobrze. Nie widzi tego i nie rozumie, że każda umiejętność wymaga nauczenia się jej i ćwiczenia, żeby się w niej doskonalić. Więc jest to wręcz naturalne, że na początku i przez jakiś czas może nam coś nie iść najlepiej. Wewnętrzny krytyk nie dostrzega takich niuansów, bo ma wgrany taki najprostszy program myślenia i w dodatku ten najbardziej podstawowy program jest jeszcze obarczony wieloma błędami, błędami logicznymi w postrzeganiu rzeczywistości. Kolejnym takim błędem jest uogólnianie. Na przykład przypaliły ci się kotlety albo zaliczyłeś stłuczkę samochodem. To wewnętrzny krytyk wszystko uogólni i powie ci co? Że ty nigdy nic nie potrafisz zrobić dobrze. Zapomniał już o tym, ile kotletów się nie przypaliło, ile razy przejechałeś trasę bez żadnej stłuczki i zapomnij o tym, w czym jesteś naprawdę dobry. Za to ten jeden szczegół, że ta jedna rzecz poszła ci dzisiaj nie tak, będzie w jego uproszczonym postrzeganiu rzeczywistości oznaczać, że ty nigdy nic nie robisz dobrze. To, co także charakteryzuje każdego wewnętrznego krytyka, to wysnuwanie różnych wniosków nie na podstawie faktów, ale na podstawie przypuszczeń. Na przykład, ponieważ ktoś nie powiedział ci cześć, to na pewno cię nie lubi albo się na ciebie obraził. To, że mógł przecież się zamyślić lub też cię nie zauważyć, albo powiedział ci cześć, ale ty nie usłyszałeś, to w ogóle nie wchodzi w grę, bo wewnętrzny krytyk jest mistrzem od negatywnej interpretacji zdarzeń, więc nigdy niczego podobnego nie wymyśli. Podobnie, gdy ktoś ci nie odpisał na wiadomość, bo być może po prostu zastanawia się jeszcze nad odpowiedzią, albo na razie jest zajęty i zrobi to później, ale wewnętrzny krytyk od razu wysuwa wniosek, że na pewno nic go nie obchodzisz i w dodatku jeszcze zawracasz mu głowę. Co prawda żadne inne fakty by o tym nie świadczyły, ale wewnętrzny krytyk już tego, jak to się teraz mówi powszechnie, nie ogarnia, bo on jest mistrzem negatywności, a nie faktów i prawdy. Co więcej, wewnętrznemu krytykowi wydaje się, że posiada pewną nadprzyrodzoną umiejętność, a mianowicie potrafi czytać w myślach innych ludzi. I on po prostu wie, że ta osoba z pewnością pomyślała o tobie to i to, i że ktoś tam jest tobą rozczarowany, a ten to na pewno od ciebie tego właśnie oczekuje i jeśli tych oczekiwań nie spełnisz, to na pewno się obrazi.
Co prawda te osoby nigdy ci same o tym nie powiedziały i też ty nigdy o to nie zapytałeś, ale twój wewnętrzny krytyk to po prostu wie. I w jego uproszczonym myśleniu nie jest w stanie w ogóle zobaczyć, że te krytyczne myśli o tobie, te oczekiwania wobec ciebie, które przypisał innym, tak naprawdę są jego własnymi myślami o tobie i jego własnymi oczekiwaniami wobec ciebie. Tych przykładów omylności, błędów w logicznym myśleniu wewnętrznego krytyka mogłabym jeszcze mnożyć i mnożyć, ale chciałam bardzo Ciebie zachęcić, abyś od dziś sam sprawdzał, gdzie Twój wewnętrzny krytyk się myli. Złap go na tym, wytknij mu te błędy w jego rozumowaniu. Spróbuj poszukać faktów, tego co wiemy na pewno, faktów, które być może zupełnie zaprzeczają temu, co on Ci mówi. Im częściej to zrobisz, im częściej wejdziesz z nim w dialog, powiesz mu stop, staniesz w obronie swojego wewnętrznego, bezbronnego dziecka i wytkniesz mu błędy w jego rozumowaniu, tym słabszy będzie twój wewnętrzny krytyk, tym rzadziej będzie się odzywał, bo będzie tracił pewność siebie, a ty będziesz powoli odzyskiwać wiarę w siebie i w swoje możliwości. Tak, to wymaga pracy, ale uwolnienie się od swojego wewnętrznego krytyka jest naprawdę możliwe. To już wszystko, co chciałam Ci przekazać w tym odcinku. Mam nadzieję, że jest to dla Ciebie przydatne i że podejmiesz próbę obrony tego wrażliwego dziecka w Tobie przed tą niezasłużoną i często bezzasadną krytyką Twojego wewnętrznego krytyka, który jest niczym innym jak tylko uwewnętrznioną krytyką zwykłych ludzi, którzy wcale nie musieli mieć racji. Jeśli uważasz, że ten materiał jest pomocny, potrzebny, zostaw po sobie jakiś ślad, polubienie czy komentarz, bo ja z wielką chęcią czytam Wasze komentarze, a dodatkowo każdy ruch na kanale sprawia, że materiał trafi do większej liczby osób i być może będzie mógł komuś pomóc. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, a chciałbyś otrzymywać powiadomienia o kolejnych odcinkach, to bardzo zachęcam do subskrypcji. Pozdrawiam Was bardzo ciepło i do usłyszenia wkrótce.